Jeżdżenie na targi, konferencje, meetupy nie ma sensu. Z tą małą gwiazdką, że nie ma sensu, jeśli nie przygotujesz odpowiednio do tego waszego zespołu marketingu i sprzedaży. W tym filmie podpowiem Ci, o czym warto pamiętać, aby wycisnąć jak najwięcej z nadchodzących targów i eventów branżowych. To będzie swego rodzaju checklista, na której na co dzień pracujemy z klientami Casbeg. Cześć, ja nazywam się Mateusz Buczkowski i opiekuję się marketingiem Casbeg, także tym związanym z działalnością offline, czyli wszelkimi targami, konferencjami, eventami, meetupami, wszystkim tym, co związane z wysłaniem Casbegów w świat. Nie tylko ten świat offline'owy, ale także czasem online'owy, bo coraz częściej mamy do czynienia z konferencjami, meetupami online. Ale dzisiaj bardziej myślę, że porozmawiamy o tych stacjonarnych. Często słyszę dwie historie z rynku. Pierwsza to taka, nie mamy leadów, pojeździmy trochę na konferencję, pojadą tam nasi handlowcy, rozdadzą wizytówki, wszystko będzie dobrze, może nawet kupimy sobie jakieś stoisko za rok, rozstawimy standzik, roll-upik, będzie świetnie. Po czym to się dzieje, ci handlowcy jadą na ten event, ale kompletnie nie zwożą nic. Jedziemy z jakimś stoiskiem tańszym, droższym, dowolne, przywozimy absolutne zero kalorycznych leadów. Więc od razu pojawia się historia numer dwa, czyli taka, nie wiecie co, targi nie działają, konferencje są bez sensu, występowanie na scenach gdziekolwiek nie ma sensu, to po prostu nie działa, trzeba dopalić dobrze digital i to nam w zupełności wystarczy. Ta historia, a raczej te dwie historie nie mogły skończyć się inaczej. Jeżeli wypuszczamy ludzi w świat licząc na to, że zwiozą skądś leady, że wystąpią gdzieś na scenie, czy pojadą gdzieś z roll-upem i przywiozą dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści kalorycznych kontaktów, no to prawdopodobnie jest to niemożliwe, jeżeli nie przygotujemy ich do tego odpowiednio. Przede wszystkim, jak to przed każdym działaniem marketingowym, trzeba określić sobie cele związane z danym wydarzeniem. Niech to będzie cel w postaci dla działu sprzedaży, ilość pozyskanych kontaktów na miejscu, ilość potencjalnych rozmów, które się potem odbędą. Dla marketingu niech to będzie wygenerowanie odpowiedniej ilości publikacji, komunikacji wokół tego, że reprezentacja firmy jedzie na event i ma to wygenerować jakiś odpowiedni, przykładowo, zasięg. Jeżeli dane wydarzenie ma jakiś event, chociażby na Facebooku czy na LinkedInie, podejrzyjcie koniecznie wcześniej, kto wybiera się na to wydarzenie, kto tam jedzie, zarówno pod względem konkretnych osób, żeby być może już na tym etapie z nimi nawiązać jakąś znajomość na LinkedInie, czy zaprosić na Facebooku w dowolnej konfiguracji, być może znaleźć do nich maila e, hunterem i spróbować e, umówić się z nimi na kawę, cokolwiek, e, ale także po to, żeby zobaczyć, jakiego rodzaju persony czy typy stanowisk jadą właśnie na to wydarzenie, żeby już móc sprofilować niejako wasze założenia wokół tego eventu. Więc jeżeli wejdziemy w wydarzenie na LinkedInie i zobaczymy, że jest to event dla H R-owców i zobaczymy faktycznie, że Dołączyli do niego ludzie właśnie ze świata H R-u czy employer brandingu, no to już wiemy, kogo konkretnie się spodziewać, jakiej to są też skali rozmiarów firmy, czy to są duże korporacje, czy M Ś P. Widzimy, kto dołączył do tego wydarzenia. To będzie dla nas już jakiś papierek lakmusowy tego, kogo tam spotkamy. To zadania dla handlowców, a dla marketingu tymczasem warto, żeby dział marketingu zaobserwował wszelkie możliwe sociale tego wydarzenia, kanały komunikacji, newslettery, wpisy także konkurencji o tym, jak uczestniczyli w zeszłych latach w podobnych czy w tym konkretnym wydarzeniu, żeby móc w jakiś sposób zbenchmarkować sobie to, co my tam możemy zrobić. Jeżeli zapiszemy się na newsletter tego wydarzenia i zobaczymy, że w tym newsletterze są promowane firmy, które się tam wybierają lub które mają stoisko, zadbajmy o to, aby w tym newsletterze być. Jeżeli nasza konkurencja chociażby wstawiała po tych targach rok temu e, jakiegoś posta podsumowującego to, co się na tych targach wydarzyło, kogo tam spotkali, na przykład oznaczając na LinkedInie konkretne osoby, musimy po prostu mieć te osoby w naszej bazie kontaktów, zaprosić je do znajomych i zapowiedzieć, że hej, to w tym roku nasza ekipa jedzie właśnie na te targi, więc koniecznie pogadajcie z nimi na miejscu i umówcie się na wirtualną czy realną kawę już na miejscu. Mnóstwo wydarzeń branżowych ma też swój hashtag eventu, czy to na Instagramie, czy na LinkedInie i generalnie, jasne, hasztagi niejako umarły, natomiast wciąż mnóstwo organizatorów z tego korzysta i wciąż wielu uczestników tych wydarzeń z tego korzysta, tagując swoje zdjęcia na Instagramie, na LinkedInie, na Facebooku, gdziekolwiek wspomnianymi hashtagami, więc zaobserwujmy ten konkretny hashtag, bo może znowu trafimy po pierwsze na posty konkurencji, więc zobaczymy, co robią, a po drugie na osoby potencjalne, które kupiły wejściówkę na tą imprezę i podzieliły się tym w mediach społecznościowych, czy ogłaszają, że właśnie za chwilę pakują walizki i wyjeżdżają na ten event, więc obserwacja hashtagu może znowu podsunąć ciekawe kontakty do potencjalnych uczestników. Na styku sprzedaży i marketingu, kiedy już pododajemy potencjalnych uczestników tych wydarzeń do znajomych, przygotujmy zestaw publikacji i na profile firmowe, i na profile handlowców, czy naszych reprezentantów, którzy będą jechać na ten event. Przygotujmy gotowe publikacje, które będą niejako zahaczać o tematykę wydarzenia, o czym będzie mowa chociażby w trakcie konferencji, na scenie, jeżeli tam będą wystąpienia prelegentów, na przykład w trakcie targów branżowych. To dosyć standardowe rzeczy, więc możemy po dodaniu konkretnych osób nowych do znajomych, które tam jadą, nawiązać do tego, co się będzie działo podczas eventu bardzo dedykowanymi postami. Jedziemy na event poligraficzny, nawiązujemy w postach właśnie do branży poligraficznej i tam nasi handlowcy już zaczynają się rozpychać, bo nowo dodani ludzie do znajomych, którzy wybierają się na to wydarzenie na LinkedInie, będą jeszcze chętniej podglądać nasze posty dotyczące tej ich branży. Po nawiązaniu nowego kontaktu nasz profil będzie się częściej im wyświetlał, a jeżeli tam będą dedykowane posty związane właśnie z ich światem, no to tym chętniej na niego zareagują, wejdą w interakcję. I właśnie o interakcję też tu chodzi, aby nasi handlowcy nie, czy uczestnicy, reprezentanci naszej firmy, którzy jadą na to wydarzenie, nie przespali swojego czasu, żeby już zaczęli przed eventem wchodzić w interakcję z potencjalnymi uczestnikami, komentowali ich posty, reagowali na nie, żeby już byli zapamiętywani w głowie potencjalnych uczestników wydarzenia.
Jeżeli nasza firma jedzie na jakieś wydarzenie, jeżeli tym bardziej ma wystąpienie na scenie któryś z naszych ekspertów wewnętrznych, jeżeli mamy tam stoisko, nie zapominajmy o odpowiedniej komunikacji tego wszystkiego wśród naszej społeczności, czyli w newsletterze, w social mediach. Nie bójmy się tego, aby nawet kilkukrotnie ten komunikat powtórzyć, no bo nie każdy newsletter czy nie każdy post wyświetli się wszystkim naszym widzom, a może okazać się, że ktoś wybiera się na te targi lub był gdzieś w naszym lejku sprzedażowym, nie dotarł do końca, ale zastanawia się nad współpracą z nami i akurat myśli o wyjeździe na te targi i ten nasz wpis będzie dla niego kolejnym bodźcem, który pomyśli, ok, chętnie tam pojadę, żeby spotkać kogoś z tej firmy, pogadać z nimi, zobaczyć, poznać tych ludzi na żywo i przekonać się, czy to jest dobry dla mnie kontrahent czy współpracownik. Jeśli już zainwestujemy duże środki zarówno w wyjazd, jak i stoisko, jak i prelekcję kogoś z naszych reprezentantów na scenie danego wydarzenia, to może też warto zarezerwować budżet mediowy na dopalenie w adsach posta czy tego konkretnego komunikatu, który chcemy właśnie związanego z tym, że hej, nasza firma będzie na tym konkretnym wydarzeniu. Tą reklamę możemy uzupełnić sobie o konkretny landing, czy konkretną podstronę ofertową, czy chociażby link do umówienia spotkania, czy do formularza z U T M-em dedykowanym temu konkretnemu wydarzeniu. Więc możemy sobie też mierzyć, czy realnie nasza obecność tam budzi jakieś zainteresowanie jeszcze przed, czy rzeczywiście jest szansa na to, żeby umówić kogoś tam na miejscu na spotkanie. Coraz częściej eventy mają swoje aplikacje networkingowe, na których można chociażby udostępnić swoje wolne sloty na spotkania, czy to z potencjalnymi klientami, czy z osobami, które interesują się naszą firmą. Robi to chociażby InfoShare. To jest bardzo fajna, dobra praktyka. Zatem handlowcu czy reprezentancie firmy, który jedzie na event, koniecznie zainstaluj już dziś aplikację networkingową i e, sprawdź, czy nie ma tam jakiejś możliwości już ustawienia kilku spotkań z wyprzedzeniem. Jeżeli wiesz już kiedy i gdzie odbędzie się dane wydarzenie, wiesz w jakim mieście i masz potwierdzony udział w tym wydarzeniu, to być może w Twoim C R M-ie masz czy to aktualnych klientów, czy jakichś niesprzedanych, którzy mogą akurat być w tym mieście, prowadzą tam firmę, których możesz zaprosić na to wydarzenie. Być może warto załatwić zapas wejściówek od organizatora właśnie dla obecnych czy potencjalnych klientów, czy jakichś niedoszłych klientów, których możemy outboundowo ściągnąć na ten event, zaprosić ich. Myślę, że to może być bardzo fajne otwarcie do rozmowy, kiedy zgłosicie się do swoich prospektów właśnie informacją: hej, będę w Warszawie na konferencji X, mam pakiet wejściówek, czy zarezerwować dla Ciebie miejsce. Może przy okazji pogadamy sobie o trzynastej przy kawie o tym, co moglibyśmy razem zrobić. Bardzo fajna, prosta rzecz. Tutaj też na linii działu sprzedaży i działu marketingu, ale jak najbardziej do dowiezienia. Jeśli mamy na miejscu nasze stoisko, no tutaj dział marketingu ma sporo pracy przed sobą, no bo zarówno musi w, w ramach ustaleń z organizatorem zaprojektować wygląd tego stoiska, ustalić jego dokładny rozmiar, ustawić swego rodzaju scenografię tego stoiska, to w jaki sposób ma ono wyglądać.
O, do tego ogromna porcja materiałów wsparcia sprzedaży, wszelkie katalogi, ulotki, wszelkie materiały offline albo konkretne odniesienia e, chociażby przez Q R kod do oferty online. To nie musimy specjalnie koniecznie rozdawać tego papieru czy magicznych długopisów z logo. Możemy po prostu budować fajne relacje za pomocą ekspresu do kawy i zapraszania ludzi na szybkie strzały biznesowe, czy taki po prostu biznesowy networking. Dobrą praktyką jest, żeby zmobilizować uczestników targów czy konferencji do pozostawienia formularza, do wypełnienia formularza, do umówienia się na spotkanie, czy to jakimś specjalnym lead magnetem, czy konkursem, czymkolwiek, co zmobilizuje potencjalnych klientów do wysłania formularza już teraz. Jeżeli mamy równolegle na tym wydarzeniu swoją prelekcję, oprócz stoiska, to także warto ująć Q R kod do umówienia takiego spotkania, czy do pozyskania takiej nagrody specjalnej, jakiegoś lead magnetu, również na prezentacji prelegenta, żeby on także w trakcie swojego wystąpienia wspomniał, że hej, tu jest Q R kod, dzięki któremu możecie odebrać specjalny gratis, czy możecie odebrać jakąś darmową konsultację, czy możecie odebrać cokolwiek, co znowu zmobilizuje widza do działania tu i teraz. To wszystko to była praca domowa przed wydarzeniem, a co podczas eventu? Nie sposób pominąć tak ważnego aspektu jak materiały foto-wideo. Zarówno to leży w rękach i handlowców, czy reprezentantów wysłanych na to wydarzenie, jak i marketerów. Miejmy nadzieję, że również jakaś reprezentacja działu marketingu tam pojedzie. Zdjęcia, wideo, materiały pod rolki, krótkie rozmowy ze spotkanymi firmami, z partnerami, których tam spotkamy, z potencjalnymi klientami, zdjęcia z nimi. To wszystko to jest miejsce do produkcji tego kontentu, który będziemy eksploatować przez wiele, wiele tygodni, czy nawet miesięcy, czy to wspominając ten event, czy nawiązując do jakiejś e, historii z danym klientem, jeżeli to jest nasz faktycznie klient i mamy, nie wiem, do przekazania case study. Dużo fajniej jest podzielić się case'em, nie z grafiką ze stoka, a ze zdjęciem z klientem zrobionym podczas targów. Więc no, jest to swego rodzaju jedno z niewielu miejsc, w których możemy narobić sobie dużo zapasowego kontentu na przyszłość. Real-time marketing tutaj się kłania. Jeżeli macie taką możliwość, zabierzcie ze sobą fotografa, socialowca, marketingowca, kogokolwiek, kto będzie o to dbał. Jeśli nie, no to to wszystko pozostaje w rękach handlowców. Najlepiej, żeby to było poprzedzone jakąś precyzyjną instrukcją oddziału marketingu, co ci handlowcy mają robić i w jaki sposób ta fotorelacja ma wyglądać. Jeżeli tej instrukcji nie będzie, to może się okazać, że dostaniecie od swoich handlowców zdjęcia stoisk zamiast ich na stoiskach. Chociażby prosta rzecz, która może być dla marketingowców, marketerów totalnie oczywista, dla handlowców już taka oczywista nie jest, bo nikt im nie dał precyzyjnej instrukcji, więc jeżeli nie jedziecie tam na miejsce, drodzy marketerzy, opiszcie dokładnie, czego oczekujecie od ludzi tam wysłanych. Wiele z tych materiałów może być emitowanych tu i teraz, więc za wszelką cenę nie chomikujmy ich na przyszłość.
Niech już nasze sociale świecą tym, że jesteśmy na miejscu, niech tam będą oznaczenia profili organizatora, który on będzie repostował, niech tam będą oznaczenia profili firmowych firm czy reprezentantów, których tam spotkamy. Niech się dzieje. To jest jedna z niewielu okazji, kiedy możemy tak dużo interakcji nawiązać, kiedy możemy pooznaczać naszych potencjalnych klientów, osoby spotkane, ciekawych prelegentów, reprezentantów innych firm czy naszych partnerów, którzy też akurat mają jakieś stoisko wystawiennicze, czy też pojawiają się na scenie jako prelegent, więc warto do maksimum to wykorzystać. Dlatego szczególnie też podkreślam to, żeby na taki event, szczególnie większy, jechał marketer odpowiedzialny za tą emisję materiałów tu i teraz. Nie tak łatwo będzie przekonać handlowca do zrobienia zdjęcia podczas eventu, ale zachomikowanie go i wysłania go na przykład WhatsAppem do marketera. Natomiast już super trudno będzie namówić go do tego, żeby zainstalował sobie naszą aplikację od Instagrama czy LinkedIna, wrzucił na LinkedIna zdjęcie czy, czy relację na Instagrama z takiego wydarzenia. Tutaj szansa yy, sukcesu jest bardzo niewielka. Lepiej zabezpieczmy to tak, żeby być tam na miejscu, emitować te materiały, wrzucać zdjęcia, oznaczać, zaczepiać, żeby się działo. Zwykle przy takich okazjach mówimy o sytuacjach, w których to handlowcy mają pozyskiwać nowe kontakty na wydarzeniu, a przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żeby marketer w trakcie takiego branżowego wydarzenia nawiązał sobie wiele kontaktów, w ramach których można potem zrealizować jakieś partnershipy, wspólne materiały, kursy online, materiały wideo, takie vlogi chociażby jak ten na wasz kanał firmowy z partnerem z innej firmy, w którym rozmawiacie o czymś i przepracowujecie dany temat. Możliwości jest mnóstwo, a tam znowu bardzo często mamy do dyspozycji na wyciągnięcie ręki marketerów i handlowców, czasem C E O, founderów tych firm, więc możemy ich bezpośrednio złapać i namówić do jakiegoś kontaktu, do jakiejś współpracy dużo łatwiej niż wysyłając randomowo maila do nich po prostu z informacją: cześć, chcielibyśmy nawiązać współpracę z waszą firmą, na jakieś info małpa mail jakiś randomowy, który po prostu wpadnie do spamu. Tam mamy mnóstwo decydentów na miejscu, więc po prostu jedźmy i łapmy ich. Powrót z eventu do domu może być męczący, szczególnie jeśli targi miały jeden, dwa, trzy dni, ale nie odkładajmy roboty pracy domowej na potem, właśnie związanej z targami. Jeżeli pozyskaliśmy tam dużo kontaktów, wprowadźmy je szybko do C R M-u, ustawmy automatyzację i dbajmy o to, żeby ten kontakt podtrzymać. Jeżeli nawiązaliśmy tam jakieś relacje partnerskie jako marketing, bardzo szybko zadbajmy o to, aby tą nić porozumienia, nić kontaktu nawiązać. Jeżeli mamy jakieś materiały, wideo, audio, oddajmy je do montażu, czy zmontujmy sami i zacznijmy je regularnie emitować, żeby one po prostu się nie przeterminowały we wszystkich możliwych aspektach i znaczeniach tego słowa. Niech to cały czas będzie podgrzewane, zabezpieczmy to jak najszybciej, żeby zarówno właśnie inwestycja w pozyskane kontakty, jak i inwestycja w pozyskane relacje, materiały marketingowe nie poszła na marne.
Posty w social mediach firmowych i social mediach handlowców, no dobra, napiszmy je nawet za nich, ale niech się dzieje. Dobrze zmontowane rolki, materiały wideo, podsumowanie eventu, co się udało, co się nie udało, to wszystko może trafić do naszej komunikacji, do naszego newslettera na firmowe social media. Ale to nie jedyne podsumowanie, o które musimy zadbać, bo warto, żeby to podsumowanie poszło też do wewnątrz, czyli informujemy nasz zespół, gdzie byliśmy, kto wystąpił, jak wyglądało nasze stoisko, ile kontaktów udało się pozyskać, jaki potencjalny biznes z tego będzie, aby cała organizacja wiedziała, czy to miało jakąś wartość, czy nie, czy został przepalony czas i budżet, czy może była to dobra inwestycja, aby cała organizacja uczyła się tego kanału pozyskania klienta, jak najbardziej możemy tak powiedzieć, zupełnie na nowo i żebyśmy wszyscy byli świadomi, co w tym zakresie się dzieje, bo z czasem może okazać się, że jeżeli to zacznie snowballować i coraz więcej osób zacznie interesować się tym tematem, to nagle wasza firma nie pojawi się na jednym evencie, tylko na kilku równolegle, bo tu pojedzie nasz jeden reprezentant jedzie wystąpić, tu mamy gdzieś stoisko, tu ktoś inny występuje na webinarze online. Zaczyna dziać się pewna siatka tych kontaktów i źródełek, z których zwozimy sobie nowe kontakty, nowe maile do bazy mailingowej czy nowe leady. Więc jeżeli to zacznie snowballować, wtedy i dział marketingu, i dział sprzedaży z pewnością będą zadowoleni. Mam nadzieję, że tym filmem przekonałem Was, że targi nie działają, albo jedźmy na targi i pozyskajmy trochę kontaktów, to nie są wystarczające odpowiedzi. Że targi, konferencje, eventy, meetupy to może być bardzo ciekawe, interesujące, wartościowe źródło nowych kontaktów, nowych leadów, nowych maili w bazie. Sam z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że wielokrotnie spotykam tam mega interesujących ludzi, poznaję tam i osoby z branży, i potencjalnych klientów Casbeg, i przyszłych klientów Casbeg, i obecnych, więc naprawdę dowozi to konkretną wartość. Jeżeli dołożymy do tego, że w Casbeg oprócz mnie regularnie występuje chociażby Jacek Bartczak, Michał Budniak, Bartek Majewski, to nagle właśnie okazuje się, że mamy siatkę osób, które wysyłane w różne miejsca są swego rodzaju żołnierzami do zadań specjalnych, których wysyłamy w różne miejsca, które, którzy zwożą do firmy bardzo interesujące kontakty i do takiej siatki żołnierzy do zadań specjalnych Was zdecydowanie zachęcam. Mam nadzieję, że po tym odcinku macie w głowie jeden, dwa, trzy rozwiązania, które wdrożycie przed kolejnym eventem, przed kolejnymi targami. Ja tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale Casbeg.